Dzisiaj zajmiemy się punktami swapowymi w handlu na rynku Forex. Czym one są, co oznaczają i co wnoszą do stołu, gdy tradujesz. Niezależnie od tego, czy jesteś prywatnym inwestorem, czy firmą działającą na arenie międzynarodowej, punkty swap są ważną koncepcją, którą musisz zrozumieć dla ciebie i twoich aktywów podczas handlu walutami. Jednak nie wszystkie rzeczy muszą być skomplikowane. I rozłóżmy to więc na czynniki pierwsze, aby miało to sens i mogło ci służyć, jeśli tak zdecydujesz. Więc zaczynajmy. Rynki walutowe są otwarte 24 godziny na dobę, 5 dni w tygodniu. To największy rynek na świecie pod względem dziennego wolumenu transakcji. Aby to uprościć, forex trading to wymiana jednej waluty na inną po aktualnej rynkowej cenie. Powiedzmy, że są dwie firmy. Firmy te mają siedziby w różnych krajach i potrzebują obcej waluty, aby działać za granicą. Jedna firma działa w dolarach i potrzebuje funta na projekt, a inna jest w odwrotnej sytuacji i potrzebuje dolara amerykańskiego. Jednym z głównych priorytetów każdej firmy jest długoterminowa przewidywalność. Chcą mieć możliwość przewidzenia 10, jeśli nie 20 lat na takie rzeczy jak zarobki, długi i tym podobne. W tym okresie kursy walut zmieniają się w znaczący i nieoczekiwany sposób. To wtedy firmy zawierają kontrakty, wymieniają x dolarów na y funtów i obie płacą odsetki, aby w ciągu 15 lat wymienić tę samą kwotę. Dzięki swoim eksperckim narzędziom w planowaniu każda firma będzie dokładnie wiedziała, co otrzyma i co będzie winna w przyszłości. Eliminuje to niepotrzebne pytania, dwuznaczność i strach przed utratą pieniędzy, jeśli kurs walutowy obróci się przeciwko nim. Jest to korzystne dla obu stron, mimo że żadna firma nie zarabia pieniędzy, ponieważ zamiast tego zapewnia sobie stabilność. Co więcej, na rynku Forex zawsze handluje się parami. Handlując parą Forex zasadniczo pożyczasz walutę od tego brokera i sprzedajesz ją, aby kupić inną walutę. Następnie otrzymasz odsetki za kupowaną walutę i zapłacisz odsetki za sprzedawaną walutę. Różnica w oprocentowaniu jest tutaj znana również jako punkty swap. Te punkty swapowe będą automatycznie odliczane i obciążone lub kredytowane z Twojego konta handlowego następnego dnia roboczego. Można oczekiwać wyższych wartości tych korekt oprocentowania, jeśli data waluty bazowej pary walutowej przypada na weekend lub święto. Jednak przeszłość nie zawsze może wskazywać na przyszłe wyniki. Podobnie jak większość strategii handlowych i inwestycyjnych, carry trade będzie wymagał zarządzania ryzykiem, ponieważ zawsze wiąże się to z pewnym stopniem ryzyka. Kursy walut mogą się regularnie zmieniać ze względu na podaż i popyt waluty, a ryzyko stopy procentowej może ulec zmianie w dowolnym momencie. Regularne monitorowanie punktów swapowych i pozycji ekonomicznej poszczególnych krajów to najlepsze sposoby na ograniczenie ryzyka.
Carry trade odnosi się do uzyskiwania dodatnich odsetek netto z Twoich aktywów finansowych. Jak więc znaleźć odpowiednie pary walutowe do carry trade, abyś mógł skorzystać z pozytywnych punktów swapowych? Cóż, możesz zacząć od odniesienia się do stóp procentowych odpowiednich walut, które są ustalane przez banki centralne danego kraju. Te punkty swapowe podlegają niemal dziennym zmianom. Wahania mogą zmienić się z dodatnich na ujemne lub odwrotnie. Gdy zagłębiasz się w handel walutami, możesz spotkać terminy, których nie znasz, lub świat, po którym masz nadzieję poruszać się bez problemów. Na przykład islamskie konta Forex to konta handlowe halal, które zostały zbudowane, aby zabronić gromadzenia, pobierania i płacenia odsetek. Zgodnie z islamskim prawem szariatu omijają system wymiany i dlatego są znane jako konta bez swapów. W przeciwieństwie do tradycyjnych kont handlowych nie generują żadnych odsetek od swapów ani stawek prowizji. Forex trading to odpowiednia, zgodna z prawem szariatu okazja do kupowania i sprzedawania walut. Inwestujesz w aktywa, z których następnie czerpiesz zyski, gdy ich wartość oczywiście rośnie. Jednak jeśli wartość spada, ponosisz stratę. W końcu rynki walutowe mają kluczowe znaczenie w wymianie walut i sposoby, w jaki może to dla Ciebie działać. Jeśli potrafisz je zrozumieć, możesz decydować, czy i jak chcesz z nich korzystać. Jeśli chcesz wejść do świata handlu na rynku Forex, punkty swapowe to jedna z podstawowych rzeczy, które warto poznać, by odnieść sukces w handlu. To tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do następnego.